Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, wyszedł Brawl Talk, więc ja nie będę tutaj przedłużał. Zaczynamy oglądać Brawl Talka, zobaczymy, co ciekawego, co ciekawego dodali. Oczywiście strzelcie łapkę w górę, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych materiałów i żeby ten film złapał zasięg, więcej osób go zobaczyło. Zasubskrybujcie kanał, oczywiście myślę, że o tym już nie trzeba przypominać. I lecimy sobie już, moi drodzy, do Brawl Talka. I wbijajcie też na Instagrama, na Trovo, na sklep, wszystkie linki macie w opisie. Lecimy oglądać Brawl Talka. A więc mamy Brawl
Of the year.
And we would like to present the Star Park Gardens.
Talka, co tutaj jest, moi drodzy, zaraz zobaczymy, co tutaj ciekawego pododawali.
This lab is where you create all the beautiful flowers, plants and creatures in Star Park.
And now Danny will just create a new specimen.
Wreszcie Brawl Talk po ponad miesiącu, chyba tak.
You just have to mix the substance Z and substance X.
Easy.
Easy, będzie mieszał potki easy.
No way, no, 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 not one!
No coś nie wyszło.
Oopsie.
Well, at least we are fine. So welcome to Brawl Talk.
Coś mu średnio wyszło. O, nowa postać? Co to jest? Jest jakiś ufoludek. Ufoludek żaba. To niezły ufoludek żaba. Ciekawe, jak się nazywa. Ufoludek żaba, widzowie, czajcie? Nowa postać, no tego bym się nie spodziewał. Okej. Jakieś przyczepy ma. Jakieś pijawki, czy nie wiem, co to tam było, co ona dawała na te różne postacie. Statek jej się wywalił. Okej. Ma te pijawki swoje. To ona jakieś pijawki będzie miała, co się będą przyczepiać, nie wiem. Zabierać życie? O. Coś ją złapało. Biją złapała. Jaka mała ta postać, co jest? X D.
We are now entering the Biodome season.
Rosa, Bea, and Sprout finally have a home, but as usual, things have gone a bit weirdly.
Okej, Biodome Season, okej. Czyli to jest odnośnie tam Rosy, Bea i tak dalej.
Speaking of weird but cute, Eve is the newest brawler of the season.
Środowisko. Eevee.
She's a very small alien flea in a spaceship who is joining Ruff's trio.
Eevee nowa postać, dobra, strzela takie trzy strzały.
She's a loving mother that just wants to find a place for her babies, even if that means disintegrating anyone in her way.
Ten pierwszy jest największy. Najwięcej zadaje ten pierwszy też. Okej.
With her main attack, she shoots three eggs in a row.
Trzy jajka.
They all have different sizes and damage.
And with her super, she releases a big egg that hatches after some seconds and spawns three hatchlings.
No tak, największy zadaje najwięcej damage'u, a super atak rzuca jakieś, nie wiem co to jest, jakąś chatkę i te pijawki wylatują.
If the hatchlings are not destroyed before latching onto the closest enemy, they will deal damage over time.
Aha, i te pijawki zatruwają, jak widzicie.
Eve has a very unique trait too.
Okej, no to dobra. Może być.
Since she's flying on her spaceship all the time, she can hover over certain terrains like water and holes.
Okej. Może po wodzie chodzić. Może chodzić wszędzie tam, gdzie inne postacie nie mogą, bo ona lata, okej.
She's also getting a skin called Spiky Eve at the last tier of the Biodome Brawl Pass.
To jest nowy skin.
And the first king of the pass is Firefly Rico.
Firefly Rico jeszcze jest w pierwszym, na początku karnetu. Tamten ten do Eevee był na końcu karnetu.
Now, the Biodome used to be a nice and peaceful place until Some experiments went wrong.
Okej, kilka eksperymentów poszło nie tak i mamy takie skiny.
And because of that, we got Ivy Belle, Mister Fly, Mantis Rosa, Corrupted Sprout, Doctor Edgar, and Beetle Meg.
Mm, no. Ten średni strasznie. O, dok- doktor Edgar spoko.
Wasp Bo is the Power League skin of the season, Bunny Grom is coming soon on Easter, and Lion Bull is another wacky skin in the club shop.
Beetly Meg też nawet git. Wasp Bo, Power League też spoko. Bunny Grom będzie na tym y, z okazji tam yy, świąt.
With the Biodome update, two new game modes are coming to Brawl Stars.
I tam był jeszcze jeden do Bulla chyba.
One of them is Payload.
Okej, dwa nowe tryby. Payload, Wipeout.
Some of you might know the rules of this game mode already, but the goal is to push your payload from point A to point B.
O, to jest spoko, ja wiem, o co tu chodzi. Trzeba pchać ten wagonik do samego końca i się wygrywa, bo to w innych grach też było tak, taki tryb.
The enemy team will try to push their payload at the same time.
Czyli wchodzicie do wagonika, pchacie wagonik do samego końca.
So be mindful that this game mode requires a bit more strategy than the other ones.
Jeżeli stoicie w wagoniku przeciwnika, to przeciwnik nie może pchać wagonika, więc spoko w sumie.
If you decide to defend your payload, the enemy team might manage to push theirs. And if you attack the enemy's payload, you might let yours open.
To może być ciekawy tryb.
As for our second game mode, it's called Wipeout, and the rules are a lot simpler.
To może być spoko. Okej, Wipeout.
You have to defeat eight enemy brawlers or defeat more brawlers than the enemy team in two minutes.
Aha, kto pierwszy porobi osiem, yy, kto pierwszy zrobi osiem fragów jakby.
With this mode, we are trying to push for a more casual game mode that doesn't require a lot of coordination and can still be really fun.
Wasza drużyna albo przeciwnicy. Czyli taki knockout, ale na więcej fragów. Hmm.
And as always, both game modes are seasonal and their permanence in the game will depend on their performance.
Może być. Okej, czyli one znowu są y, sezonowe, te tryby nie wiadomo, czy zostaną.
We have a bunch of changes coming in this update as well. Healing gear is now changed, and instead of healing your brawler when you're standing still, it now improves your standard healing overall.
Okej, zmieniają Gearsa healowanego, czyli szybciej odnawia H P teraz, dobra.
A change for the new players. Showdown is now the first mode every player will play instead of Gem Grab, because it's easier to understand and to have fun with in the first matches.
Showdown będzie pierwszym trybem, jak pobierzecie grę zamiast Gem Graba. Okej, ciekawe.
We are now changing the bounty, hot zone, heist, and knockout rotation to be daily rather than hourly.
Okej, rotacje będą dniowe, a nie godzinne.
Siege is not part of the rotation for the time being, but it will be available in Mapmaker still.
Siege'a wywalają z rotacji, o kurde, nie będzie już Siege'a.
Power League progression now considers your performance.
Póki co.
If you win two games without losing, you will progress more than before. And if you manage to win only one of the games, you won't lose as much progress.
O, to jest spoko.
Club League will now have six tickets on the last day of the season.
A, dobra, spoko, spoko, zaraz to jeszcze wytłumaczę.
This means that if you had bad results on the previous two days, you still have a chance to make up for those and get a better placement.
Okej.
And also related to clubs, now you can buy as many power points as your club coins allow.
O, to też fajna zmiana.
And one big change regarding the exclusive skins we have in-game, such as Seasonal, Power League, and Brawl Pass. They will now remain exclusive for a while, but then they return to the shop in new offer.
Nie, no skiny z karnetów wrócą do sklepu?
This starts only for the skins that are being released in this update. All the other skins that were exclusive before will remain exclusive.
Aha, dobra. Te stare skiny nie, ale zaczynając od tego update'u teraz, na, na przykład jak kupicie karnet, to potem te skiny z karnetu mogą wrócić,
The Brawl Stars Championship is back.
The best players in the world will be playing live every month, and you can either be one of them or watch and get rewards.
ale to się liczy od tego update'u, czyli te wcześniejsze nie wrócą, ale od, od tego update'u już będą wracały do sklepu, więc słabo moim zdaniem.
Exclusive pins based on the animated Brawl Stars players will be Given every month. You just need to go to event dot brawl stars dot com on the show days and watch, interact, and get your rewards.
Okej, będą nagrody do wygrywania za oglądanie mistrzostw, jak zawsze, tam jakieś końce, pewnie coś takiego.
If you wanna know when the matches are live, make sure to follow our Brawl Stars esports channels all in the description below.
Okej. Coś jeszcze?
Wildcard power points can now be found in boxes.
ten new second gadgets are coming to the game.
Okej, PowerPointsy będą w skrzynkach. Dziwne.
A bunch of new maps for every mode.
Nowe gadżety.
Knockout is now in Map Maker.
Knockout jest w tym, w
More pins and animated pins.
Basketball returns as a seasonal
mapmakerze, dobra.
And duos are seasonal as well.
O, to jest spoko zmiana. Ja bardzo lubiałem koszykówkę.
and more true gold and silver skins.
Nowe skiny srebrne i złote.
Hope you enjoy
O, Ryan.
The update, the
first of year.
Remember to like and subscribe to the channel.
and
Thank you for
Dokładnie, stawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał.
watching.
Dobra, koniec, moi drodzy, więc sobie wracamy do B S A.
Two heads.
Na szybko podsumuję wszystkie rzeczy, których jeszcze nie powiedziałem, więc ja już sobie wyłączam Brawl Talka i lecimy do Brawl Stars. Dobra, moi drodzy, więc jesteśmy już w B S-ie, na szybko sobie odblokujemy jeszcze nagrody. Kto z was jeszcze nie ma wpisanego kodziku Panda w sklepie, no to gorąco zachęcam do wpisywania kodziku Panda. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie, mi się zresetował, więc już sobie wpisałem, szczególnie jak kupujecie jakieś gemy, karnet, skiny, cokolwiek, no to pamiętajcie o tym kodzie Panda, żeby zawsze był wpisany. Odblokujmy sobie jeszcze nagrodę. Uuu, dostałem tego tokena do Gearsów, fajnie. Skiny jakieś nawet za pieniądze, okej. I moi drodzy, odpalmy sobie na szybko tutaj, e, gdzie my mamy Brawl T V, jest Brawl T V, leci Brawl T V, ja już wszystko omawiam, więc tak, na początku co mamy? Mamy nową postać Eevee. E, Eevee strzela trzema jajkami, pierwsze jest największe, ostatnie jest najmniejsze, pierwsze zadaje najwięcej damage'u, ostatnie zadaje najmniej damage'u, pierwsze zadaje chyba dziewięćset sześćdziesiąt obrażeń, tylko to jest na wymaksowanej postaci. Okej, nie najgorsza postać. E, następnie ma ulta, ulta rzuca, jest jakiś dzbanek, z tego dzbanka wylatują trzy te jakieś pijawki jej, e, i potem one biegną, zadają damage, no po prostu coś jak głowa Tika można powiedzieć, tylko że w dodatku zatruwają. Jeżeli zniszczycie tą pijawkę zanim do was dojdzie, no to nie zada wam damage'a, więc, e, no generalnie okej, może być. Następnie mamy skina chyba Spike Eevee z karnetu oraz mamy skina e, latający Rico właśnie też z karnetu. No dobra, nie najgorsze, jakieś powalające one nie są moim zdaniem. E, następnie mieliśmy tam jeszcze jakieś różne inne skiny do Belle, do mister P, e, do Edgara wiem, że był bardzo ładny, mi się podobał. E, był również skin tam do Bo, e, który był za Power League'a, więc fajnie, ja generalnie teraz już Power League'a nie gram, bo mi się nie chce, ale do Bo też właśnie był. E, był do, e, Groma za chyba święta, jak będą święta to wyjdzie królik, e, Grom, coś takiego, jeśli się nie mylę. I wyszedł jakiś skin do Bulla też, tam Lew Bull, coś takiego. E, następnie, moi drodzy, mamy dwa nowe tryby, Payload i Wipeout. Payload, no to jest prosty tryb, macie wagonik, przeciwna drużyna też ma wagonik, która pierwsza z drużyn dopcha wagonik do końca wygrywa.
Nic szczególnego, w różnych innych grach też był ten tryb, więc myślę, że jak ktoś grał sobie ten tryb w jakiejś innej gierce, to na pewno ogarnie, o co chodzi. Potem mamy Wipeout, Wipeout tryb, naprawdę to jest knockout, ale z ośmioma fragami moim zdaniem. Po prostu gracie, która z drużyn pierwsza zrobi osiem fragów, wygrywa, no i koniec, tak się prezentuje ten tryb. Mamy również informację o tym, że jest parę zmian w Power League'u, to jest moim zdaniem bardzo fajne, ponieważ teraz jak będziecie wygrywać dwie rundy pod rząd, dwa mecze pod rząd bardziej, no to wtedy więcej tych punktów do odblokowywania, znaczy nie do odblokowania, ale więcej tych punktów w lidze jakby dostajecie, bo wiecie, macie tam ligę, nie wiem, diament jeden i dostajecie tam tylko malutki pasek, jak wygrywacie, no to teraz jak będziecie robić winy pod rząd, to ten pasek będzie coraz większy z każdym winem, a jeżeli mm, przegracie jakby dwa jeden, to wtedy mniej wam zabierze. Ja to tak zrozumiałem przynajmniej z tym, z tym drugim, że wam mniej zabierze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja tak jak mówię, Power League nie gram. Następnie zmiany, moi drodzy, w lidze klubowej, ponieważ będziecie mogli sobie kupować power pointsy w nieskończoność jakby, no ile macie punktów tych klubowych, tyle będziecie mogli kupować power pointsów, nie ma tak, że raz kupicie, już nie można więcej. To jest moim zdaniem spoko, jak ktoś nie ma wymaksowanego konta, gra dużo Ligi Mocy, ma dużo tych punktów, no to fajnie, bo szybciej wymaksuje konto. Mamy również zmiany odnośnie ekskluzywnych skinów, czyli na przykład skinów powiedzmy z e, karnetu, czyli skiny, które nigdy nie wróciły do sklepu, a dzisiaj dostaliśmy informację, że te skiny będą wracać do sklepu, lecz jeżeli kupiliście powiedzmy karnet, nie wiem, sezonu siódmego, no to ten skin nie powinien wrócić do sklepu, tak przynajmniej powiedzieli, że dopiero skiny będą wracać do sklepu z karnetów oraz inne ekskluzywne skiny, lecz od tego update'u, czyli wszystkie wcześniejsze ekskluzywne skiny nie powinny powrócić. Zobaczymy, czy dotrzymają, czy dotrzymują słowa. E, moim zdaniem na minus ta zmiana, ponieważ no nie wiem, będzie sezon dwudziesty ósmy, a wy będziecie mogli sobie kupić od tego Rico, który będzie w karnecie od przyszłego sezonu. E, dla mnie, szczerze mówiąc, bez jakiejś większej różnicy, ale tak jak mówię, lepiej jak były one ekskluzywne i nie dało się ich nigdzie później kupić, bo było takie, że wow, ten chłop gra na przykład od pierwszego sezonu, bo ma skina z pierwszego sezonu, wiecie, o co chodzi, więc to jest moim zdaniem trochę na minus. No i chyba przeszliśmy przez wszystkie nowości, tam wiadomo, jakieś nowe gadżety, nowe srebrne, złote skiny. Jeszcze będą na pewno sneak peeki, więc moi drodzy, jeżeli nie chcecie przegapić żadnych nowości na temat Brawl Stars, zasubskrybujcie ten kanał, bo jak wlecą jakiekolwiek sneak peeki, na pewno nagram wam odcinek, więc polecam subskrybować, zostawcie łapkę w górę dla zasięgu i wpadajcie codziennie godzina osiemnasta na live na Trovo. Dzisiaj też o osiemnastej powinien być streamek, więc zapraszam wszystkich. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!